Siemanko, tylko będzie zapraszam was na recenzję. Nie, to raczej nie jest recenzja, to jest takie podsumowanie trzech horrorów, które mi się udało obejrzeć w czasie wolnym, świątecznym. To takie horrory, które są dla mnie dość nietypowe, ja nawet o nich nie słyszałem. Ten horror, co tu widzicie, to jest Monster Party, dwa tysiące osiemnasty rocznik. I wiecie, co to jest od twórców Sinister, tego bardziej krwawego takiego, wiecie, i są duchy, bla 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 i te inne potworasy. No, ja muszę powiedzieć, że szczerze, zaskoczę pozytywnie horror, ale o czym ten horror to może tak powiedzieć, co nie, że oto trójka takich przyjaciół, w tym dziewczyna, która sobie dorabia u bogatych ludzi, zatrudnia się jako mm, kelner na wystawnej impre-, imprezce takiej, czyli potworna imprezka, na takiej imprezie, gdzie każdy jest, walczy z uzależnieniem. Gdy dochodzi wśród tych ludzi do pewnego wybuchu agresji na jednej z osób, nasi bohaterowie plus jedna jeszcze osoba, tajemnicza Alexis oraz matka, postanawiają im pomóc. Kto wyjdzie zwycięsko z tej całej wariacji, czyli no, walki na śmierć i życie, to przyglądać się tego filmu. A naprawdę warto, serio. Niby taki niskobudżetowy horrorek, ale to nie straszne jumpscarami, to nie tylko chodzi o to po prostu, że mamy młodych ludzi i to sobie tam, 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 tam coś się odwala i później zaczyna się niezła sieczka. Od siebie cóż mogę powiedzieć, polecam na wieczór samotny, no. A i jeszcze taka mała uwaga, nie będzie teraz od, miałem troszkę planu, tylko filmy w piątki i w sobotę. Niedzielę nam odpadają, bo już nie mam pomysłów na żadne retrogranie. Już grałem jak każdą gierkę retrogranie, jaką pamiętam. No ale te retrogranie wstrzymamy na jakiś czas. Prawdopodobnie może gdzieś dobrze. Aha, i za tydzień, i w następnym tygodniu, no, piąty, szósty, siódmy maja, nieprawdopodobnie nie będzie, bo na mieszkanie tutaj nam z warsztatów. To taka informacja jakby coś. A za chwilę widzimy się w kolejnej części z tych podsumowań horrorów.
Następnym horrorem, co mam na liście, tym takim, to jest Alle må dø. Tłumaczenie na angielski, czyli All Must Die, czyli wszyscy muszą um umrzeć. Jest to horror norweski, który zaskakuje mnie i to bardzo pozytywnie. Chodzi o to, że tak, że są sobie przyjaciółki, jedna przyjaciółka świętuje swoje za mąż pójście. Wychodząc z pracy, koleżanki ją porywają na wieczór panieński. Zabawa jest przednia, alkohol, wiadomo, imprezka, uhuhu, szalejemy. Do momentu, gdy niewinna zabawa zaczyna się zamieniać w koszmar, a wszystko to sprawiło, że e, dwóch uczestniczek, taki malutki spoilerek, malutkich, kiedyś tam siedziało w psychiatryku, bo się leczyło na takie tak zwane zaburzenia paranoidalne, coś tam wy, wy, wymyślało coś, co nie istnieje, a później zaczyna jej od, mocno odpierdzielać i no i się zaczyna troszkę krwawo i brutalnie. Yy, film można było obejrzeć kiedyś tam, nie pamiętam, chyba na Splatfeście był. To jest taki niskobudżetowy horrorek, ale powiem tak, fajnie jest zbudowane napięcie w tym horrorze, fajna muzyka, dobre motywy takie ograne, że tu się pojawia jakiś niby zabójca, ale się okaże, że to, że to jest wszystko... Dobra, już będę spoilerował, nic więcej nie mówię. Że ktoś się niby pojawia, ale się nie pojawia. Że tu są jakieś ciała porozczłonkowane, pozabijane ludzie są. Że tu ktoś morduje, ale jednak nie. Bardzo wszystko przedstawione świetnie. Taki horror z elementami troszkę, mm, jak to się mówi, psychologicznego, bo tutaj niby już wszystko mamy pozabijane, a później gdzieś końcówka nam dosłownie tłumaczy, kto to zrobił wcześniej i komu to zaczęło odpierdzielać i dlaczego. Taki ciekawy horror, naprawdę polecam. A widzimy się w ostatnim z tych mm, podsumowaniu horrorów, gdzie mówimy o ostatnim horror, który mi się nawet bardzo podobał. Który moim zdaniem jest chyba najlepszy z tych całej trójki. Przejdźmy do ostatniego horrorku. Ostatnim z horrorów tutaj mamy to jest The Call od twórców Final Destination, czyli Przeznaczenie. Powiem tak, bardzo świetne aktorstwo, szczególnie Liz Shaye, który zagra taką świniętą babkę, Tobin Bell, znany z Piły, oraz Chester Rushing, młody chłopak, który zagrał właśnie w pierwszej części Szuka Przeznaczenia tego Alexa, bohatera. Wiecie, co mi się najbardziej podobało? Muzyka, oświetlenie, ten nastrojowy klimat lat dziewięćdziesiątych.
Aktorstwo na wysokim poziomie, naprawdę wysokim poziomie. Fajne prowadzenie kamery, dobra realizacja, dobre budowanie napięcia. A o czym jest ten horrorek? Chodzi o to, że jest taka trójka, akurat przy, dwóch przyjaciół poznają czterech gostka, który terroryzuje tam taką starszą panią. I tam tak tam dokuczają, nazywają wiedźmą i tam coś tam, sud, mm, mm, dosłownie. Potem obrażają, rzucają jajkami, taki nie, zawsze tam coś niszczą, wyzywają od najgorszych. I któregoś dnia jej mąż po śmierci swojej żony yy, wzywa nastolatków do siebie i mają za zadanie odebrać, wysłuchać rozmowy telefonicznej przez jedną minutę. Jak im się uda, wtedy się otworzy tylnie wejście, gdzie on będzie na nich czekał i dostaną po sto tysięcy dolarów. I to niby wszystko. Ale okazuje się, że podczas tego telefonu może dać się coś jeszcze, gdzie odkrywana jest cała przeszłość, znaczy się przyszłość, czyli to, co się spotkało tych nastolatków. Powiem tak, moim zdaniem to jest wszystko fajny pomysł, zepsuty przez nadmiar tych takich duchów, sztucznych akcentów, takich zagrobowych, no jakieś wyginanie ciał, tej krwi. Moim zdaniem to było trochę tak już wypchnięte tak na siłę, żeby dociągnąć ten film do końca. Pomysł budowania napięcia, początek z tym telefonem, wszystko fajnie, fajnie ten The Call, to był fajny początek, ale im dalej w las, tym jest coraz gorzej. Mówię, to jest trochę taki, ale z tych wszystkich tej całej trójki, ten właśnie horror jest moim zdaniem najlepszy pod względem fabuły, wyjaśnień i tego. I ścieżki dźwiękowej, no i wszystkiego. I aktorstwa. Z tych trzech, bo Potworna rodzina, e, imprezka to taki o, tamten All Must Die, czyli wszyscy muszą umrzeć, też taki horror z elementem psychologicznym, a tutaj jest horror takiej klasy B, gdzie łączą wszystko w całość, duchy, jak już wspomniałem, te zjawiska takie bla bla bla, bla, że tu coś się rusza, tu coś skrzypi. Tylko troszkę niedopracowane jest to są niektóre momenty, ale da się obejrzeć. Ale dlatego to jest dla mnie chyba z tych wszystkich tych trzech najlepszych, bo jest moim zdaniem najlepiej poprowadzony i jeszcze jest osadzony w latach dziesiątych, to jest horror dwa tysiące dwudziestego roku. Co, cie-, co ciekawe, ten horror na internecie, w wersji tylko z napisami, on był w wersji D V D też później wyszedł, po iluś tam miesiącach i też jako wersja oryginalna z napisami i dodatkami.
Ode mnie ten horrorek, no, mogę polecić. Z tych trzech to właśnie ten horror chyba najbardziej bym polecił na wolny wieczór. A my widzimy się oczywiście w sobotę, gdzie ocenię, znaczy się, zrobił sobie przegląd, nie przegląd, znaczy się przegląd jednej bardzo dużej książki. Bardzo dużej książki. Tutaj przyszła paczkomatem. To jest moja ostatnia książka, którą kupiłem e, w tym miesiącu i na razie wstrzymuję się z paczkami, książkami do czerwca. Bo odkładam na wycieczkę, która będzie z pracy do Gdańska, e, Gdańska, do Danii, do Gdańska, no. Także tak, na razie cześć i datują. I informacja jeszcze raz, jak ktoś nie widział poprzedniego. E, dobra, nieważne, wiecie, tam wspominałem, że piąty, szósty, siódmy maja nie ma filmu, ta, bo będę tam mieszkaniu. No, na razie cześć, datybają.